Vážený pane prezidente, eminence, excelence, bratři a sestry, dámy a pánové, byl jsem povzbuzen, abych v Gnězně, městě svatého Vojtěcha, biskupa Prahy, jako rodák svatého Vojtěcha, alespoň několik vět řekl také česky.
Drogi panie prezydencie, eminencje, ekscelencje, byłem poproszony, ażeby w Gnieźnie jako rodak świętego Wojciecha parę słów, żebym powiedział po czesku.
Ježíš řekl, vy jste sůl země. Pro úvahu o situaci křesťanů v dnešní Evropě může být tento výrok velmi inspirující. Předně nemusíme upadat do zmatku proto, že lidí hlásících se ke křesťanství v Evropě dnes ubývá. Soli nemusí být mnoho.
Jezus powiedział, wy jesteście solą ziemi. Dlatego dla rozważań o sytuacji i misji chrześcijan w dzisiejszej Europie ta wypowiedź może być bardzo interesująca. Przede wszystkim nie musimy popadać w zakłopotanie, że ludzi uważających się za chrześcijan w Europie ubywa. Soli nie musi być dużo. Przyznam się, że czasami nie czuję się zbyt dobrze w przestrzeni przesolonych chrześcijan. Podobnie jak nie czuję się dobrze tam, gdzie chrześcijanie zamiast aby być słoni, stają się słodcy. Chyba wszyscy spotkaliśmy się z takim przedziwnie przesłodzoną postacią chrześcijaństwa. Odpowiednia dawka soli jest koniecznie potrzebna do ożywczych funkcji każdej komórki w organizmie. Nadmierna ilość soli wprawdzie konserwuje pokarm na zapas, ale żywym organizmom przesolenie szkodzi, a i same żywe komórki może w końcu zabić. Nie przeceniajmy jednak chemicznej strony tej metafory. Bądźmy spokojni. Soli nie musi być dużo. Gdy jej z kolei brakuje, pokarm jest niesmaczny, a organizm mizernieje. Nie wiem, skąd się wzięło wyobrażenie, że chrześcijaństwo musi mieć wymiar masowy. Tak, chrześcijaństwo musi być zaproszeniem, propozycją dla wszystkich, a nie ezoterycznym klubem dla wąskiego grona wtajemniczonych. W Ewangelii jednak wszak oczywiste, że Jezus był w sposób bardzo realistyczny świadomy tego, że nie wszyscy przyjmą Jego propozycję. Wiedział, że proponuje drogę stromą i niełatwą, na której wytrwają tylko nieliczni. Droga szeroka, wygodna dla masowych pochodów nie prowadzi do uświęconego życia z Jezusem w pełni, lecz ku śmierci.
Benedykt XVI mówi o chrześcijaństwie w Europie dzisiaj i jutro jako o mniejszości, która nie ma jednak popaść w mentalność getta, mniejszości zamkniętej, lecz ma być mniejszością kreatywną. Papież przypomina, że rzeczy wielkie i najlepszej jakości zawsze pochodziły od mniejszości. Nie bójmy się przyznać, że w większości spraw większość się myli. To, co nowe, co w prorocki sposób ożywiało świat religii, filozofii, nauki i sztuki, najczęściej z początku ledwo przebłyskiwało z popiołów dominujących przesądów i stereotypów. Spotkało się równie często najpierw z niezrozumieniem, odrzuceniem i prześladowaniem ze strony większości, a także często ze strony trzymających władzę. Mniejszość nie może być kreatywna, jeśli jest zamknięta w sobie poprzez strach, a zwłaszcza gdy rekompensuje sobie swój strach i kompleks mniejszości przez apoteozę siebie samej i równocześnie demonizuje demonizację swego otoczenia. Jest wtedy jak sól, która już nie soli, bo utraciła swój słony smak. I tu jest drugi aspekt przypowieści o soli. Sól nie może stracić swego smaku. Chrześcijanie nie mogą stracić swojej tożsamości. Wartość i sens soli jest w jej zdolności solenia, przyczyniania się do lekkostrawności pokarmu, do zdrowia, do żywotności organizmu. Tożsamość chrześcijan spoczywa w ich misji skierowanej do wszystkich w służbie na zewnątrz. Jeśli Kościół i różne instytucje nazywające siebie chrześcijańskimi ma na względzie przede wszystkim swoje własne instytucjonalne interesy, a chrześcijanie troszczą się tylko o własną wspólnotę, są solą, która straciła swój smak i funkcję. Do niczego się już nie nadają. Podczas tego naszego spotkania pytamy o misję, jaką mają chrześcijanie w ramach obywatelskiego społeczeństwa. Samo pojęcie społeczeństwa obywatelskiego, a oczywiście też rzeczywistość, która za tym pojęciem stoi, zmienia się w historii. Podobnie jak zmieniają się formy religii i sama treść pojęcia religia. Społeczeństwo obywatelskie jest najpierw społeczeństwem mieszczańskim, które powstaje w oświeceniu i wyzwala się z jarzm ancien régime, z jarzma hierarchii Kościoła i państwa. Jest powiązane z pojawieniem się modernizmu, kapitalizmu, demokracji i pojęcia praw ludzkich i obywatelskich. W latach 70. XX wieku idea społeczeństwa obywatelskiego została ożywiona przez demokratyczną opozycję w walce z komunistycznym totalitaryzmem. Po upadku komunizmu i systemu dwubiegunowego zaczęto mówić o powstaniu globalnego społeczeństwa obywatelskiego.
Trzeba podkreślić, że właśnie proces globalizacji w znaczący sposób przyczynił się do upadku komunistycznych reżimów. W konkurencji wolnego rynku towarów i idei, poprzez pomoc nowych technik komunikowania w mediach nie mogły one przetrwać, gdyż były zbudowane na centralnie państwowo planowanej ekonomii i ideologicznej cenzurze kultury. Według klasyków liberalnej politycznej filozofii, zaczynając od Alexisa de Tocqueville, społeczeństwo obywatelskie, ta gęsta sieć obywatelskich stowarzyszeń, w których ludzie uczą się wzajemnej komunikacji i ponoszenia odpowiedzialności, jest niezbędnym podglebiem, grzybnią demokracji. Demokratyczny system bez kultury komunikacji, którą wytwarza społeczeństwo obywatelskie, podobny byłby do ciała, które wprawdzie posiada wszystkie ważniejsze organy, ale nie funkcjonuje w nim układ krążenia. Ale właściwie co powstaje w przestrzeni dawnego dwubiegunowego systemu świata i na gruzach totalitarnych systemów, które przez dziesiątki lat moralnie korumpowały swoich obywateli? Globalna arena staje się miejscem mobilizacji ponadnarodowych, niepaństwowych aktorów. Znajdziemy tam nowe socjalne ruchy zabiegające o prawa człowieka, ochronę naturalnej przestrzeni życia albo o globalizację z ludzką twarzą. I dalej. Dziś coraz częściej najróżniejsze ruchy protestacyjne, a także ponadnarodowe, połączone ze sobą organizacje mają charakter kryminalny i terrorystyczny. Globalny rynek jest także miejscem nieprzejrzystych ekonomicznych transakcji i korupcji. Polityczna rola niepaństwowych organizacji i obywatelskiej sieci rośnie proporcjonalnie wraz z kryzysem klasycznej demokracji. Polityka traci swą wiarygodność nie tylko z winy stale objawiających się korupcyjnych skandali polityków, czy poprzez swoje bliskie związki z biznesem. Istotne decyzje nie są podejmowane w organizacjach, w których ludzie są demokratycznie wybierani, ale przez nikogo niewybieranych ponadnarodowych korporacjach ekonomicznych. Małe grupy, zwłaszcza młodych ludzi, pokolenia Facebooka, są dzisiaj w stanie błyskawicznie zorganizować masowe, czasami nawet o światowym zasięgu wspólnotowe akcje i są dużo bardziej elastyczne niż ociążałe demokratyczne instytucje, takie jak partie czy parlament. Dzisiaj jest trudne jeszcze do odgadnięcia, jakie owoce przyniosą te alternatywne siły na scenie politycznej.
W świecie arabskim na przykład oczywiście przyczyniły się do upadku reżimów, które nie były elastyczne, ale już nie potrafiły wyraźnie wesprzeć prowadzenia demokratycznej alternatywy. Podobnie jak ciężko by było doszukać się w światowych protestach młodych skierowanych przeciwko współczesnemu kapitalizmowi realnej propozycji rozwiązania obecnego kryzysu. Dotychczasowe, klasyczne postacie demokracji funkcjonowały w ramach państw narodowych. Lecz znaczenie państw narodowych szybko upada w konsekwencji tego, że polityka znalazła się w jarzmie ekonomii i nie dającego się zatrzymać procesu globalizacji ekonomicznej, wyraźnie wyprzedzającego proces politycznej integracji. Dla zobrazowania jedno z następstw przeżywanej dziś w Europie Unii. Jeśli Europa miałaby stawić czoła kryzysowi ekonomicznemu, powinna się bardziej zjednoczyć ekonomicznie, lecz także politycznie. A okazuje się, że do tego zjednoczenia wiele narodów europejskich nie jest przygotowanych kulturowo, moralnie i ze strony psychologicznej. Ta sytuacja przypomina mi opowieść z czasów kolonizacji Ameryki. Indianie, którzy byli przewożeni ze starych do nowych miejsc zamieszkania, żądali chwili na odpoczynek, na przerwę i mówili wtedy: nasze ciała już są prawie w tych nowych miejscach osiedlenia, ale nasze dusze stale są w tych starych wioskach. Musimy poczekać na nasze dusze. Ale my nie możemy tylko pasywnie czekać, ale trzeba wiele ważnych kroków podejmować. Zjednoczona Europa zakłada istnienie europejskiego demos, lecz wytworzenie takiej wspólnoty nie może się odbyć tylko środkami administracyjnymi, ani nie powstanie jako mechaniczna nadbudowa procesów ekonomicznych. Elementy takie jak wspólna waluta oczywiście w znaczący sposób psychologiczny pomagają procesowi zjednoczenia, ale same w sobie nie wystarczą. Europa nie jest w podstawowym znaczeniu pojęciem geograficznym, lecz kulturowym. Integracja europejska nie może pozostać na poziomie polityczno-administracyjnym. Trzeba wytworzyć duchową przestrzeń, w której naturalna różnorodność prowadzić będzie do wzajemnego poszanowania, komunikacji, kompatybilności, a nie do zniewolenia czy niszczycielskich konfliktów. Są potrzebne nowe moralne wizje dla Europy, nowe źródła duchowej i moralnej inspiracji.
W poprzednich latach wielokrotnie krytykowałem hasło ulubione w wielu katolickich kręgach: dać Europie duszę. Rozumiem, że było wypowiadane w dobrej wierze, ale takie sformułowanie wydało mi się jednak obraźliwe dla całego bogactwa europejskiej kultury. Czyż Europa jest bez ducha? Jak również naiwne i aroganckie. Kto ma możliwość i prawo dawać duszę? Kto mówi duszę, a ma na myśli ideologię, czyli religię zamienioną w polityczną ideologię, proponuje kamień zamiast chleba. Tędy droga nie prowadzi. Kościół był zawsze globalnym graczem w europejskiej przestrzeni. Ale dziś nie można już nie dostrzegać rzeczywistości, że tutaj Kościół już nie jest graczem ani jedynym, ani najsilniejszym. Potrzeba pokory i odwagi prowadzącej ku prawdzie. Kościół nie może się zachowywać jak lobbystyczna organizacja między innymi takimi organizacjami. Raczej miałby Kościół upodabniać się do tego, co było wielkim darem w Europie średniowiecznej, do uniwersytetu. Uniwersytet był wspólnotą życia, nauki i modlitwy, gdzie prawda była poszukiwana w medytacji, w wolnej dyskusji, gdzie ważna była formuła contemplata aliis tradere. Tak, Kościół miałby być szkołą, gdzie poszukuje się odpowiedzi na skomplikowane pytania naszych czasów. To poszukiwanie zakłada wspólnotę szacunku i wzajemnego wsłuchania się w tych, którzy są poza widzialnymi granicami Kościoła. Miałaby to być nie tylko szkoła idei, ale i szkoła życiowych postaw i cnót. Wystrzegajmy się mesjanizmu, który by chciał skądś z góry dawać Europie duszę. W miejsce tego zaproponowałbym fundamentalną myśl mojego nauczyciela Jana Patoczki, że sens Europy jest w trosce o duszę. Patoczka w pewnym sensie utożsamia się z konserwatywną krytyką modernizmu, gdy jest mowa o upadku owej troski o duszę w jej greckiej i chrześcijańskiej postaci. Patoczka widzi w modernizmie proces zastępowania troski o duszę troską o świat, dążeniem do opanowania zewnętrznego świata. Ta druga troska osiągnęła swój szczyt według niego w fizycznym samozniszczeniu Europy w czasie dwóch światowych wojen.
Ciekawe, że w swych wypowiedziach o możliwych zmianach Patočka pod koniec swojego życia, krótko przed tym, jak sam stał się ofiarą policyjnego prześladowania ruchu dysydenckiego, mówił o roli ofiar, o zadaniach duchowego człowieka i o solidarności wstrząśniętych, którzy w nocy kryzysu nauczyli się żyć autentycznie, żyć cierpiąc ze źródła własnego sumienia. Dla Václava Havla i dla wielu z nas ze środowiska dysydenckiego w ówczesnej Czechosłowacji w czeskiej opozycji chrześcijanie odgrywali raczej rolę nie przywódczą, ale też nie do zastąpienia przez innych inspirującą rolę. Byli w rzeczywistości solą ziemi. Właśnie te słowa Patočki dodawały otuchy w polityczno-moralnej walce, która stawiała sobie za cel odnowę społeczeństwa obywatelskiego i powrót do Europy. Czy proces globalizacji, który pomógł w upadku totalitarnych reżimów, a jego częścią jest proces integracji Europy, przyniesie nowy typ społeczeństwa obywatelskiego? I czy chrześcijanie w tym społeczeństwie znajdą swoje miejsce i potrafią wypełniać swoje powołanie bycia solą, kwasem i światłem? Czy proces globalizacji stanie się procesem komunikacji? Czy potrafi unikać niebezpieczeństwa destrukcyjnych starć? Czy rozwinie się w nim kultura troski o duszę, której sensem jest wola skierowana ku prawdzie bardziej niż wola skierowana ku władzy? Do tego potrzeba, abyśmy my, chrześcijanie, wystrzegali się wszelkiego triumfalizmu i nostalgii za imperium przeszłości. Jeśli jesteśmy mniejszością, potrzeba poszukiwać sprzymierzeńców. Papież Benedykt zaproponował po raz pierwszy, jadąc do Czech, inspirujący model Kościoła otwartego. Kościoła, który jak kiedyś świątynia jerozolimska zawiera w sobie dziedziniec pogan, czyli przestrzeń dla poszukujących, dla tych, którzy czczą Boga jako Boga nieznanego. Dodał również, że dialog z nim może być obustronnie pożyteczny. I my, chrześcijanie, mielibyśmy się w tym dialogu nauczyć, a potem tym drugim w sposób przekonywujący ukazać, że wiara nie jest niczym zdrętwiałym, ale jest nieustannym poszukiwaniem, nieustannym ruchem, dynamizmem. Nie tylko ruchem do przodu w rozumieniu współczesnej idei postępu, ani ruchem do tyłu w duchu nostalgii tradycjonalistów i fundamentalistów, ale ruchem w głąb.
Triumfalizm to wielka pokusa. Kościół odrzucił ją na II Soborze Watykańskim. W wielu swoich tekstach diagnozowałem go jako ignorowanie koniecznego zastrzeżenia eschatologicznego, jako nieumiejętność odróżnienia Kościoła tu i teraz, wspólnoty będącej w drodze communio viatorum od celu, eschatologicznej postaci Kościoła Ecclesia Triumphans. Odwrotnością triumfalizmu jest kenoza w odniesieniu do Kościoła. Sól nie traci swej tożsamości przez to, że pozornie rozpływa się w pokarmie i w organizmie. Podobnie ofiara Chrystusa jest wyniszczeniem samego siebie kenozis. Apostoł Paweł przypomina nam, abyśmy nie wyniszczyli, nie ignorowali, nie znieważali krzyża Chrystusa poprzez to, że będziemy przyjmować łatwiejszą, bardziej powierzchowną drogę prowadzącą do zmartwychwstania, niż jest nią właśnie kenoza, bycie przygotowanym do ofiarowania siebie, do wydania siebie samego na służbę drugim. Upadek granic w Europie i powstanie globalnego społeczeństwa obywatelskiego jest dla nas, chrześcijan, okazją i wezwaniem do tego, abyśmy jako poszukujący, nie jako pyszni właściciele władzy, prawdy, byli wiarygodni i spolegliwymi partnerami i towarzyszyli wielu duchowo poszukującym w naszych czasach. Tylko jako wstrząśnięci, to jest do głębi osadzeni w cierpieniu świata, jako błogosławieni płaczący, możemy nawiązać solidarność z wstrząśniętymi, ubogimi, z ludźmi marginesu. Nie tylko marginesu społeczeństwa, ale i marginesu Kościoła. Jest naszym zadaniem wsłuchiwać się pośrodku hałaśliwego wrzasku zwycięzców, którzy piszą historię, w głos wstrząsających opowieści o losie ofiar. To one mogą obudzić nasze sumienia z dogmatycznego snu i pobudzić nas do tego, abyśmy się stawali głosem tych, których menadżerowie władzy nie słuchają. Nie chodzi przede wszystkim o to, abyśmy postawili na swoim i wprowadzili zewnętrzne symbole naszej wiary jako ozdobny ornament istniejącego systemu władzy.
V jedné své knize cituji pověst o snu císaře Konstantína. Císař uviděl znamení kříže a slyšel hlas: v tomto znamení zvítězíš. Nechal připevnit kříže na korouhve svých vojsk a zvítězil v bitvě. Položil jsem si otázku, jak by vypadaly dějiny církve i Evropy, kdyby tehdy císař Konstantin pochopil poslání toho snu poněkud inteligentněji.
Možná, že my máme nyní ve sporech o Evropu možnost pochopit, že kříž není jen vnější symbol, nýbrž metoda, metodos, cesta, že víra není ideologie, nýbrž cesta, že církev není jen organizace, nýbrž cesta, společenství cesty, communio viatorum, že evangelizace není indoktrinace, nýbrž pozvání na cestu. Ano, symboly naší víry nejsou jen ornament stávajícího systému. Jde spíše o to, abychom tento systém udržovali otevřený vůči stále znepokojujícím výzvám evangelia. Jen tak si zachováme chuť a kvalitu soli. Máme být pokorní, ale nikoliv konformní a bezvýrazní či podbízivě sladcí. Podobně jako zrno, které se bojí odumřít sobě a své nynější podobě, nemůže vydat plod a přinést užitek, tak i sůl, která přestává solit, se už k ničemu nehodí. Tato Ježíšova slova je třeba brát velmi vážně.
W jednej swojej książce cytuję opowieść o śnie cesarza Konstantyna. Cesarz zobaczył znak krzyża i usłyszał głos. W tym znaku jest zwycięstwo. Nakazał umieścić krzyż na chorągwiach swoich wojsk i zwyciężył w bitwie. Postawiłem sobie pytanie, jakby wyglądała historia Kościoła i Europy, gdyby cesarz Konstantyn zrozumiał sens tego snu w sposób bardziej inteligentny. Możliwe, że my dzisiaj mamy w sporach o Europie możliwość zrozumienia, że krzyż nie jest tylko zewnętrznym symbolem, ale metodą. Metodos – droga. Że wiara nie jest ideologią, ale drogą. Że Kościół nie jest tylko organizacją, ale drogą. Wspólnotą drogi communio viatorum. Że ewangelizacja nie jest indoktrynacją, ale zaproszeniem do drogi. Chodzi raczej o to, abyśmy w tym systemie byli tymi, którzy wnoszą otwartość na stale niespokojne wezwania Ewangelii. Tylko tak zachowamy smak i jakość soli. Mamy być pokorni, ale nie konformistyczni, bez wyrazu, czy też uniżenie słodcy. Podobnie jak ziarno, które bałoby się obumrzeć w sobie i w swojej obecnej postaci, nie może wydać owoców i przynieść plonów, tak też i sól, jeśli przestaje solić, nie nadaje się już do niczego. Tę przestrogę Chrystusa musimy traktować bardzo poważnie.
Dziękuję bardzo.